Cześć, siemanko, jestem Kubasku, a dzisiaj ze mną jest kolega Sanemi. Rafał 07.
Siema, siema.
I dzisiaj robimy speedruna, ale na jego serwerze. Link do serwera będziecie mieli w opisie. Tutaj będzie dużo osób kiedyś. Wszystkie rangi i wszystko będzie ogarnięte, więc ten. I ogólnie robimy speedruna. Przeszkadzać co możemy, ale no tutaj mamy puściutką mapę. Nie, creeper! O, może.
Uważaj.
Jak on buchnie, to zniszczy mur, nie? Dobra, pal gumę, creeper.
Chyba.
Może nie sprawdzajmy. Dobra, to co, na 3-4 robimy?
No, możemy.
Dobra, to dawaj. 3, 4.
Cztery. A! Obok nie był creeper, obok drzewa był creeper.
Nie no, świnia mnie popycha, pal gumę. Dobra.
Dobra, go, go, go. A wybuchnij. To wybuchnij. Dobra, nice, dzięki za drzewo.
Nie.
Dobra.
Oczywiście, jeżeli któryś z nas zginie, albo ja, bądź Sanemi, to oczywiście gra jest już dla tej osoby, która zginie.
No to koniec.
No koniec, no co ja mam mówić. Więc tutaj trzeba się postarać.
Głupi szkielet.
Jak ktoś dużo Tobiasza się naoglądał, jak ja tutaj widać, no to będzie dobrze leciał.
O, łuk mam.
Co?
No, łuk trafiłem.
Co?
Dobra, drewno.
Dobra, ja już sobie robię toolsy. Cyk.
Ja sobie powoli plusy.
Dobra, jako takie mamy.
Enderman nie bije. Nie, nie, nie.
Oczywiście zostawcie łapę w górę i subika z dzwoneczkiem. No i ten. O, widzę cię. Ha. O, tu jest nowy ten enchanting jakiś. Ale może nie korzystajmy z tych rzeczy, co tutaj są, dobra?
Dobra, go, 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 szybko kopiemy. I Endermanie głupi.
Nie no, dobra. Nie będę brał tego żelaza, co tutaj było, bo byłoby to oszustwo.
No, prawie zginąłem tak w ogóle, wiesz?
Serio?
Nie. Prawie zginąłem, miałem już nie miałem.
Ej, albo zrobimy tak, bo nas jest tylko dwóch, a robimy speedruna, to możemy zginąć, mamy dwa serca jakby takie, wiesz, o co chodzi?
Dobra, wiem, okej.
No gin, Endermanie.
A jak tam u ciebie? Ja sobie właśnie jedzonko farmię.
Nie, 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 nie. Dobra, lecz nice.
Jaki stresik, panie, co pan?
Stary, pół serca miałem.
Uj. A jeżeli będą 3 łapy w górę po tym filmem, to następny odcinek robimy tylko Manhunta. Kto pierwszy zdobędzie diaks? Co ty na to, Salami?
Dobra. Wioska!
Co?
Dobra, S, S, S.
Gdzie ty jesteś, panie?
Tu są też rzeczy, które tutaj my, moi koledzy zbudowali, bo też tutaj też grali na survivalu.
To ich nie bierzemy tych rzeczy, nie?
No nie, nie bierzemy, nie bierzemy.
Bo jak tak, to już bym miał 23 irona, jakby co. Więc wiesz.
Możemy się bić? Czy jak?
Tak. Normalnie sobie przeszkadzamy. No więc dlaczego pytasz?
Giniesz! Siema!
Aaaa! Pal gumę!
Ile masz HP?
<laughs>
To nie jest Benehant, ale okej. Kurde. Dobra. Zostawię ciebie, ale dzięki za wioskę.
Huh.
Ile HP miałeś?
No nie wiem. Miałem na pewno mniej niż teraz.
Kurde!
Co, jednak idziesz po mnie?
Zapomniałem, dobra.
Jednak po mnie idziesz?
Zapomniałem, że mam łuki, mogę strzelać do ciebie. Kurde! Ja mam łuk normalny z tego, z szkieletem wypadł, prawie pełny, wiesz?
Aha. Nie! Dobra, pal gumę to!
Nie! Dzięki za łódkę!
Dobra.
O kurde, dobra, tak nie. Ty nie, bo but teraz stracę. You know?
Ty mnie serio chcesz gonić? Nie, nie wolisz plusów?
Dobra, wiesz co, jednak tak, dobra.
Nie!
Ty! Portal opuszczony? Chyba.
Czemu masz efekt?
Tak! Mi statek to jest! Dobra, nice.
Dobra, ja się muszę trochę od ciebie oddalić, a mam łódeczkę. Tylko jak my się później znajdziemy, ej, bo nie mamy kompasu, nic takiego.
To dobrze. O nie, drzwi muszę zrobić, drzwi muszę zrobić.
A co? A ty masz kompas mój? Ej, łódka tu jest kolejna. A ty masz kompas, żeby mnie widzieć?
Nie mam kompasu. Dobra. Dobra, Ez.
Nie, żelazo.
Wiesz ile?
No.
O Boże, byś się... Stary.
Nie, no to jest łódka zlutowana.
O.
Ej, to jak my się później znajdziemy, tak serio?
Pamiętam. Wiesz co, teraz sobie jem jedzenie, które zdobyłem w toku i sobie teraz robię. Tak, robię sobie tak. Powiem tak, jestem gdzieś na lodzie.
Mhm. Mam pomysł taki, może zróbmy bardziej manhunt. Kto pierwszy zdobędzie faktycznie tego diaksa, bo speedrun byłoby ciężko, bo nie mamy kompasu i tak nie, teraz na przykład mnie nie znajdziesz, bo już jestem daleko. Co ty na to?
Dobra. Diament pierwsze, kto to będzie?
I tak.
Dobra.
Dobra, no to widzowie manhunt. To czekaj, mam kobla. To będzie ciężko.
Dobrze, że ja mam tego. Dobrze, że ja mam lunera.
Tak. Dobra.
Dobra, Enderman, Enderman.
O! Dobra, co jeszcze mogę zrobić? Co mi się bardzo przyda. Dobra, słyszę potwory.
Mam perłę, nice.
Nie.
Dobra. Go, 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 go.
Dobra, dla mnie najlepiej było teraz, szczerze mówiąc, znaleźć cave'a, no.
Ja właśnie kopię na dół.
Aha. Kurde, to ja też muszę zacząć kopać, no. Tylko ja na razie myślę...
Może... Ej, dawaj. Tobiasz tego. Kto zdobędzie odłomek netherite'u.
Aha. Ta, to dobra, to trzy łapki, widzowie, trzy łapki w górę pod tym filmikiem. I lecimy z tym filmem. Wioska kolejna, wioska mam!
Nie gadaj.
Jaki okrzyk bojowy, wioska mam, wioskę mam! Jezus Maria.
Po co znaleźć wioskę?
Ja kopię na dół, jestem na 38.
Jaka duża, ocie panie! I lawa pulka jest.
Ale wiesz, że jestem na poziomie 11?
No. Ej, tutaj, ej, mogą tutaj być jacyś ludzie?
Kurde, bym mógł wziąć... A nie, nie przemyślałem.
Czego tam nie przemyślałeś?
Wiesz co?
Jak powiesz mi, czego nie przemyślałeś, to ja to przemyślę, no nie?
20, dobra, kratka, dwa kratka teraz, kratka jaka? 16.
Ale będę miał chleba, ale będę miał chleba. Miau!
Ej, jest 11 kratka. Kapmy, dobra. Jest 11, o, redstone, nice.
Czy już na 11 jesteś?
No, już kopię.
Dobra, to też się wkopuję. Pal gumę owca.
O, żelazo, nice się przyda.
Nic totalnie nie widzę. No ale kopę. Najgorsze jest to, że jest noc. I teraz...
Czy to to?
Dobra, muszę coś rozjaśnić.
Złoto, nice.
Okay.
Nie mogę tego. Nie wiem, czy mam kopię złota, ale okej.
Ale mam chleba. Uuu.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, no spokojnie, mi wszystko starczy chyba. Uff, ale stres.
No. Nie! Dobra, ja kończę challenge.
Masz?
Nie. Zjaram się. Proszę, no ogień. Jest!
Czy to koniec?
Nie, na szczęście.
Czy to koniec twój już?
Cicho. Cicho. Szybko, muszę coś widzieć. Złoto mam!
No, wow, też mam złoto.
Dobra, muszę sobie zrobić siekierkę.
Come on.
Dobra, złota i tak nie ma co kopać. Żelazo, dobra. Będzie żelazny kilof, że tak powiem. Ale żem idealnie się wkopał na lawę.
Widziałeś popyt na lawę?
Mhm. Szacun, co? Nie, nie mam czym przepalać. Mogę łódką? Jest, łódką można przepalić.
No redstone, no ale nic redstone. No. Diamenty, come on. Jest!
Dobra, kocham.
GG!
Nie. Kurde, dobra, no nice.
4. GG.
Nie. Najgorzej. No dobra. To tak, gratuluję tutaj. Oczywiście zaliczone wszystko.
Siema.
Co? Co? Aha, bo ty portal miałeś? Nie.
Zobacz.
Dobra, to dawaj na spawna. Dobra, GG.
Ale jest, Nadia.
Dobra.
Wiesz co?
No.
Patrz, patrz.
No, do spawna chodź i mi pokażesz.
Ale stres, ja mi to gram stres nie mam. Ładne. Dobra. No to GG.
Kurde. A, bo ty miałeś ten portal, nie wiem, jakoś dobra. No, ja wpadłem do lawy, kurde, później szkielet tam był. Dobra, no co ja ci mam powiedzieć, no GG. GG.
Nice, good game. Good game.
Tak. Dobra, to jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, subika z dzwoneczkiem obowiązkowo. Obowiązkowo, albo się przejdę do was. I co? I my będziemy chyba kończyć. Nie wiem, challenge w sumie. Jeszcze tutaj...
Powoli.
Nie! Dobra. Tak więc, siema!